Witam Was w kolejnym vlogu. To już chyba jest piąty tydzień szkoły. Tak, jest to nietypowe rozpoczęcie vloga, ponieważ nie, że idę do szkoły, jak było na ostatnim czy dwa odcinki, tylko dogrywam to w dzień montażu, ponieważ nie nagrałem rozpoczęcia. Ale dlaczego? No to się dowiecie już w trakcie oglądania tygodnia całego naszego, mojego. Więc wy zostawcie lajka, suba i wpadnijcie na mojego Instagrama, jak i Discorda, bo trwa aktualnie nabór do administracji, jak i do realizatorów partnerstw, bo chcę, żeby Discord się rozrósł, aby więcej osób usłyszało o moim kanale. I dziękuję Wam bardzo, że tak szybko rośniemy w moc. To jest tak naprawdę Wasza zasługa, bo aktualnie mamy 145 subów, jak ja to nagrywam. A jeszcze chwilę temu rozpoczynałem, pamiętam to, niecały rok temu rozpoczynałem ten kanał, a już mamy 145 subów. Dziękuję Wam bardzo za to. No i zapraszam Was dalej do subskrybowania. Jeszcze na specjalnie nie myślałem jakimś, ale mam w głowie, że na 500 subów na pewno chcę zrobić jakiś specjał, ale nie wiem jaki, ale chcę zrobić, na pewno to. Więc ja idę montować, bo nagrywam to w niedzielę i do zobaczenia już za 3 sekundy. O, na serio muszę iść do żabki, <laughs> więc nie przeszkadzam wam. Narka. W tym miejscu informuję was, że dojechałem na lotnisko i patrzcie, jak wygląda nasze lotnisko w Gdańsku.
Z przywitania taty mam jedynie takie zdjęcie, bo pliki mi się usunęły. Hugo, co dostałeś?
Dostałem prezent na urodziny i widzimy się na moich urodzinach. Zostawcie łapeczkę w górę i suba.
Ale zajebista beta. Po odbiorze taty z lotniska pojechaliśmy na jedzenie, ale nagrywałem tam, ale to się nie nadaje na YouTube'a te pliki, ponieważ albo nie słychać, albo jest no, ekran prześwietlony, rozmazany, więc macie tylko moje jedzenie i widzimy się już wtedy w poniedziałek. Możecie napisać w komentarzach smacznego, każdy komentarz przypnę serduszko.
Żeby cię to nie przygniotło. Od spodu trzymaj.
I oto taki wzór będzie na tarasie. Znajdujemy się w Castoramie tylko po to, bo jak widzieliście, to zrywali nam też taras i nowa podłoga na tarasie będzie, którą widzieliście przed chwilą. Taki wzór, jeszcze myślimy dokładnie w czym wzorze, jak będzie wyglądać, ale wydaje mi się, że to tak będzie wyglądało, więc ja teraz idę po kogoś, kto by nam To załadował, więc widzimy już się za chwilę. Oto to są te płytki, które kupiliśmy chwilą. Jest tutaj chyba 60, jeśli pokazuję, ile jest dokładniej, więc łapię zaraz przebitkę z busem. Mamy już załadowane, więc zamykamy i widzimy się już w domu. Jak widzieliście, to ja już skończyłem pomagać rodzicom. Jest 21:30, ja już jestem umyty, kładę się spać, więc zaczyna jutro. Jutro już idę do szkoły, więc widzimy się we wtorek. Ja już właśnie idę na przystanek. Jest zimno dzisiaj, widać już mam kamizelkę ubraną. Patrzę tak w kieszeni, bo wczoraj pomagałem rodzicom i tak patrzę, a ja mam klucze w kieszeni od auta. Fajnie. Dzisiaj mam lekcję do 15. Jak widać, na 7 zaczynam, więc jak mówiłem, długo. W poprzednim odcinku mówiłem, że jestem długo, no to dalej popieram to, że jestem długo w szkole.
Z tego, co wydaje mi się, że nie mamy dzisiaj nic do nauki, jak chodzi o kartkówki i sprawdziany. Zadania domowe czy jakieś było? Chyba coś było, ale wydaje mi się, że mam to zrobione, więc jest git. Nie mam czego się obawiać, więc ja idę. Mi się wydaje, że teraz nie będzie takich przybitek, bo jest zimno, a ja też chyba zapomniałem statywu z plecaka wyjąć, więc zobaczenia za jakiś czas. To najbardziej wyczekiwany moment, czyli wręczenia prezentu Hugowi, którego się nie spodziewał. Zobaczycie go już na końcu odcinka, więc czekajcie, żeby zobaczyć. Ja już wróciłem ze szkoły, jest godzina 17. Ja właśnie zaczynam się uczyć, bo mam na jutro wiersz. I dzisiaj na obiad miałem naleśniki z czekoladą. Więc widzimy się jakiś pewny czas. W takim razie idę się uczyć, więc widzimy się za chwilę. Witam w czwartek. Już wczoraj się jednak nie odezwałem, bo się uczyłem tego wiersza i udało mi się go nauczyć. Umiem już 3 zwrotki. Postaram się nauczyć jeszcze dzisiaj czwartej, bo mam na 10:40, prawie na 11. Więc postaram się nauczyć czwartej zwrotki, żeby była czwórka, bo mamy 6 zwrotek. Więc widzimy się już, jak ja będę się ogarniać do szkoły. Ale się pozmieniało tutaj na podstawówce. Tego boiska nie było, jak i tych odmalowanych rzeczy. To było kiedyś białe, zepsute i tych rzeczy nie było tutaj. Tych. Więc się no trochę pozmieniało. No 2 lata już nie chodzę do tej podstawówki i się cieszę. O wiele lepiej mi jest w szkole średniej niż w podstawówce.
Na pewno jak ktoś teraz stoi przed wyborem, będzie stać, to opłaca się iść do szkoły średniej. Po prostu powiem, jest zarąbiście w szkole średniej, więc polecam wam, na serio. Z powrotu ze szkoły nie mam nagrane zbyt nic, ponieważ się spotkałem z rodzicami w galerii. Jedynie mam, że jem ciasto. Witam was w czwartek. Jak widać, jest już ciemno. Albo bardziej jest jeszcze ciemno. Ja właśnie idę. Wczoraj nic nie nagrywałem po szkole, bo jechałem do galerii. Tam na mnie rodzice czekali. I poszliśmy do sklepu kupić mi spodnie. Miałem aktualnie na sobie. Zobaczcie na przebitkach. No i bluzę. Bluzy i spodnie, o tak. Zobaczycie na przebitkach, jakie będą w dzisiejszym dniu, bo ja mam na sobie zaraz te rzeczy. Bluzę już kawałek widzicie, ale pada, więc no a nawet jest cieplej niż wczoraj, ale za to pada, a jeszcze idę nadać paczki. Muszę i wtedy idę do szkoły. Ja już wróciłem ze szkoły, ale nie do domu, tylko idę teraz do galerii. Tak jak i wczoraj byłem w galerii jeszcze. Ale jak widać, pada. Jeszcze dzisiaj przychodzę do szkoły, PKS-a wychodzę, no i miałem kamizelkę. Z tej kamizelki ciekły, całe kieszenie miałem mokre. I tak to tragicznie wyglądało, ale nie nagrałem ani nic, żadnego zdjęcia nie zrobiłem, więc sorry. Taki mały update domowy. Lampy mamy teraz zamontowane, nie wiem, czy były. Są na zmierzch i na ruch. Więc ja już idę do szkoły.
Witam was w piątek. Jest godzina 6:17, ja już jestem w połowie drogi na przystanek. Jak nawet widzieliście po przebitkach, które były. No ja dzisiaj... Nie. Mi się dzisiaj w ogóle nie chciało wstawać. Tak naprawdę do szkoły. Nie chciało mi się dzisiaj wstawać do szkoły. Budzę się 5:00. Chcę sobie posiedzieć na TikToku. Zasnąłem 5:30. Też przesypiałem. Dopiero 5:40 się tak naprawdę obudziłem. Więc no, prawie dzisiaj bym nie zdążył na lekcję. Dzisiaj mamy kartkówkę zawodowych jakichś i chyba też drugą kolejną kartkówkę zawodowych. No pytania. A, no z architektury komputera. To już tam było w pierwszej klasie, z tego co pamiętam. Co nie coś tam wiem z architektury. Więc ja idę, a wy możecie zostawić lajka, jakiś suba, wbić na mojego Discorda, żebyśmy mieli większy kontakt. A najlepszy kontakt ja mam stały na Instagramie, więc zapraszam. Instagram wam się tu gdzieś na dole wyświetla. Wstaw na środku. Więc do zobaczenia już za jakiś czas.
Puk, puk. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
To tak.
Wszystkiego najlepszego, Huguś.
Dziękuję.
A wy wiecie, jaki to jest model auta? Mogę?
Tak.
Za 3, 2, 1. Napiszcie w komentarzu, jaki to model, a teraz się dowiadujecie.
Lambo Huracan.
Oto taki model, więc proszę, Hugo.
Dziękuję.